Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Keto Kuchni. A dzisiaj pokażę wam, jak zrobić w mikrofalówce keto bułki w trzy minuty. Zapraszam. Aby sporządzić te przewspaniałe chlebki, będziemy potrzebować mąkę migdałową, ulubione przyprawy, jedno jajko, trochę oleju z awokado albo kokosowego i jakieś pięćdziesiąt czterdzieści gramów <clears throat> żółtego sera, tak pokrojonego w drobną kostkę, oraz serek śmietankowy. Ja używam taki. Potrzebować będziemy łyżkę. Stawiamy miskę, włączamy wagę i teraz proporcje około trzy, trzech łyżek mąki migdałowej. jeden, dwa, tak około trzydziestu pięciu gramów. Jeszcze pięć. Mąka migdałowa jest dość ciężka. Dobrze. Przepraszam za dźwięki w tle, ale dzieci dzisiaj mają zły dzień. trzydzieści pięć gramów mąki migdałowej. Ja od razu tutaj daję przyprawy. Pieprz, sól. Warto też dodać do tego trochę czosnku, takiego granulowanego. Ja ostatnio dodaję, bardzo mi zasmakowała kurkuma. Daje fajny żółty kolor, odrobina kurkumy. Teraz do tego wszystkiego dodajemy nasz posiekany żółty ser. Mieszamy suche składniki ze sobą. To działa praktycznie identycznie jak brownie, moi drodzy, tylko robimy je na wytrawnie. I trochę odrobinę proszku do pieczenia, obojętnie jakiego, jak masz bezglutenowy, to lepiej, jak nie masz, to daj zwykły. Tego dajesz nawet nie jedną łyżeczkę, jeden gram dosłownie tego dajesz. Dobra, mieszamy suche składniki. Teraz dodajemy jedno jajko i jakieś około sześć gramów oleju z awokado lub kokosowego. Nie za dużo, no dodałem dziewięć, niechcący, dobra. I teraz dodajemy około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu gramów serka śmietanowego. Tarujemy wagę. trzydzieści. Serio. pięćdziesiąt osiem, idealnie. Tyle nam wystarczy. I do tego dodajemy Tak trzy łyżki e, płaskiej śmietany. Jeden, dwa, trzy. To jest około, to jest równo, tutaj pokazuję piętnaście gramów śmietany. Teraz, moi drodzy, <clears throat> kiedy to wszystko już mamy, o niczym chyba nie zapomniałem, mieszamy to na jednolitą masę i po wymieszaniu przelewamy w foremki. Mieszamy tak długo, aż to uzyskamy taką żółtą, jednolitą masę. Coś na zasadzie takiej rzadkiej pasty jajecznej albo ciasta na naleśniki. No i teraz wlewamy, przygotowujemy sobie ceramiczne naczynka najlepiej, bo to będzie w mikrofalówce robione. Nalewamy tak do połowy, nie za dużo, bo jak damy za dużo, to nam wypadnie z tej miski. Rozlewamy ciasto, staramy się rozlać porówno. Ok, jest porówno. Myślę, możemy też mm, posypać to z wierzchu nasionami chia albo sezamem, jak chcecie. Ja posypię sezamem i wrzucimy, teraz wrzucamy to do mikrofalówki na trzy minuty na osiemset watów na maksymalną moc. Teraz minęły trzy minuty w ośmiuset watach w mikrofalówce. No i teraz wyciągamy, chwilę trzeba odczekać, wyciągamy. Teraz, moi drodzy, jakie wyciągamy, obkrajamy nożem naokoło, upewniamy się, że są luźne. Jeden i drugi, jedna i druga, bo to nasze bułki. Robimy coś takiego. One sobie wypadają, one są mokre, bo tu mamy rozpuszczony ser. One są jeszcze trochę takie wilgotne, bo muszą odparować. Dlatego ja polecam, jeśli chcecie mieć takie coś, co najbardziej przypomina prawdziwą bułkę, to powinniście robić to wieczorem na rano i zostawić je tak, żeby przeschły przez noc. Wtedy są idealne. Teraz, moi drodzy, co? Obracamy. Mamy przepiękne dwie keto bułeczki. Jak one ostygną, przykrajamy na pół, smarujemy smalcem, czym chcecie. Wierzcie mi, są fenomenalne, a najlepsze jest to, że smakują tak, jak je przyprawicie. Zapraszam i życzę smacznego. Ale póki ciepłe, to można ze smalcem. Smacznego.